Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj w kuchni pachnie u mnie świeżym pieczywem i pastami. Mam doskonały ciemny chleb, do którego postanowiłam przygotować dwie smakowite pasty twarogowe i będzie wspaniałe śniadanie. Mam nadzieję, że pasty Wam się spodobają. Dzisiaj jedna z nich. Bardzo szybka do przygotowania, więc polecam, szczególnie na takie zabiegane dni. Jeśli zechcecie ją zrobić, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz już kończę wstęp i zapraszam do filmiku, w którym pokażę, jak ją przygotowuję. Zapraszam. Pastę tę można przygotować po prostu rozgniatając twaróg widelcem. Najlepsza jednak jest z wykorzystaniem blendera elektrycznego. Pasta jest wówczas taka fajna, ma przyjemną, puszystą, kremową konsystencję, więc jeśli macie, to rekomenduję wykorzystanie blendera. Przygotuję pastę ze 100 g sera, połowa takiej standardowej kostki. Twaróg chudy bądź półtłusty, według uznania. Ja biorę półtłusty i teraz ilości składników można proporcjonalnie zwiększać, jeżeli chcecie uzyskać większą ilość pasty. I w zależności od tego, jak wilgotny jest twaróg bazowy, tyle dodaję jogurtu, mleka, kefiru bądź maślanki. Ja dodam 2 łyżki jogurtu naturalnego oraz bardzo ważny składnik, jakim jest olej lniany. Jest to olej tłoczony na zimno, nierafinowany, oczywiście niekonserwowany chemicznie. Ten olej posiada doskonały smak i niepowtarzalny aromat. Ja już go bodajże pokazywałam przy okazji surówki z buraczków. Bardzo chętnie z niego korzystam, tyle że on najlepszy jest właśnie wykorzystywany na zimno. Przepis na tę pastę nie jest mój, to jest przepis z bardzo znanej diety budwigowej. Tylko niech Was nie zwiedzie to słowo dieta. Chodzi po prostu o to, że rzeczywiście pasta ta jest uznawana za pastę o dużych właściwościach zdrowotnych, no ale jest przy tym bardzo smaczna, więc ja od czasu do czasu bardzo chętnie ją przyrządzam. Teraz dodaję 2 łyżki oleju lnianego. Piękna barwa. Poczytajcie sobie o nim w internecie, o jego właściwościach, bo myślę, że warto mieć małą buteleczkę w domu. Nie wiem, czy w każdym sklepie się go dostanie. Na pewno można nabyć go drogą internetową. On ma taki przyjemny, lekko orzechowy smak. Pasta będzie naprawdę smaczna. I na koniec 2 łyżeczki miodu. Piękne kolory i to wszystkie składniki. Teraz trzeba to dokładnie i dość długo zmiksować na gładką, puszystą pastę. Trzeba blendować naprawdę długo. Chodzi po prostu o to, żeby olej dobrze połączył się z tym twarożkiem. W tej postaci ponoć olej jest najlepiej przyswajalny. Tak to wygląda. Moim zdaniem przepięknie. Przekładam teraz to do odpowiednich naczynek i od razu serwuję. I gotowe, kremowa, aksamitna, o wspaniałej konsystencji pasta już na stole. W mojej dzisiejszej wersji z pieczywem. Nikt mnie nie przekona. Uważam, że tego typu pasty najlepiej smakują z ciemnym pieczywem, ale dodam, że równie dobrze będzie smakować ze świeżymi, chrupiącymi warzywami czy z dodatkami zbożowymi typu płatki owsiane, płatki kukurydziane, musli, to już jak lubicie.
Niech Was nie zwiedzie ten dodatek miodu. Pasta wcale nie jest zbyt słodka i właściwie można jeszcze ją trochę podprowadzić w kierunku wytrawnym, dodając tutaj na przykład posiekane zioła. Bardzo lubię ją z drobno posiekaną pietruszką lub na przykład prażone orzechy, prażone ziarna dyni czy słonecznika drobno posiekane, różne bakalie, już tak idąc w kierunku bardziej słodkim, czy na przykład polać ją na chlebie stróżką złocistego miodu. Poszalejcie, pasta jest bardzo fajna, jest bardzo fajną pastą bazową, jest smaczna, a przede wszystkim zdrowa, więc zachęcam ją do wypróbowania jej we własnej kuchni. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego. Super. Nie jest to dla mnie nowość, bo robię ją od lat, ale jest naprawdę przepyszna. Koniecznie spróbujcie.